dziesięć polskich pojazdów.
dziesięć. Wiesio Borgini, Wołomin.
Wiesio Borgini.
Wiesio Borgini to unikatowy sportowy wóz zbudowany przez Wiesława Stasiszyna, lokalnego
Ta, Wiesio Borgini, kurwa, pewnie miał silnik, kurwa, jeden dziewięć T F S I i chuj.
pasjonata motoryzacji. Praca nad nim trwała aż piętnaście lat, od zakupu kitcarów Puma G T V do finalnego efektu, który dziś przyciąga spojrzenia gdziekolwiek się nie pojawi. Pomysł narodził się od prostego modelu z tektury obłożonego gipsem, na którym mężczyzna wykonał formę karoserii. Do szkieletu z garbusa założył silnik najpierw z Golfa dwa, a ostatecznie z Subaru Impreza, słynny sportowy E J dwadzieścia, co dało imponującą moc przy bardzo małej masie całkowitej wynoszącej zaledwie osiemset kilogramów. Karoserię wykonano ręcznie z tworzywa sztucznego, a wnętrze pokryto skórą. Znajdziemy tam
Myślę, że Wiesio Borgini, kurwa, może być pod tym względem, pod tym względem, kurwa, niebezpieczny, że to pewnie, kurwa, nic nie ma homologowanego i wystarczy, że ktoś cię rowerem, kurwa, potrąci, to ci całą tą sklejkę, kurwa, w szyję wpierdoli, nie?
sportową kierownicę, ekran z zegarami, tablet oraz solidny system audio, bo jak zdradził pan Wiesław, bardzo lubi głośno słuchać muzyki podczas jazdy. Konstruktor wspomina, że pierwszy przejazd po Wołominie budził obawę, ale z czasem auto stało się jego dumą. Nadano mu żartobliwą nazwę Wiesio Borgini, połączenie imienia konstruktora z aurą włoskich supersamochodów. dziewięć. M S S jeden.
O kurwa, co to jest?
Po zakończonym w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku konflikcie militarnym polska wieś Kosierzec w województwie lubuskim stała się miejscem niezwykłego wydarzenia. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku domorosły konstruktor Stanisław Skóra stworzył motocykl M S S jeden z fragmentów niemieckiego myśliwca Messerschmitt B
Chcielibyście się tym, kurwa, złożyć w zakręcie? Bo to w, nie no, to w, w sumie, nie no, gdzie, kurwa, taki motocykl? Tylko jak to trzyma, jak to trzyma balans? Jest, ma, ma na tyle szerokie koła, kurwa, czy o co chodzi? No bo oni się tu nie trzymają o nic.
F sto dziewięć. Skóra, zaledwie z wykształceniem podstawowym i pracujący jako leśnik, postanowił zagospodarować szczątki samolotu, który wylądował przymusowo w jego okolicy. Z odlewów aluminiowych stworzył ramę, zbiornik, błotniki oraz karoserię. Z silnika lotniczego V dwanaście chłodzonego cieczą obciął dziesięć cylindrów, uzyskując dwucylindrowy potwór o zawrotnej pojemności około czterech i pół litra. Gaźnik pochodził z niemieckiego czołgu, skrzynię biegów i reduktor prawdopodobnie sam skonstruował. M S S jeden był ogromny i ciężki, więc Skóra zastosował wózek boczny na dwudziestocalowym kole od ciężarówki. Motocykl przewoził aż osiem osób, trzy na głównym siodełku, dwie w koszu i aż trzy siedzące na tylnym podeście. Maszyna wywołała jednak niemałe zainteresowanie służb bezpieczeństwa. Służby obawiały się użycia części wojskowego pochodzenia w niewłaściwy sposób. Według miejscowych przekazów Skóra w akcie protestu rozbił dzieło młotem na oczach funkcjonariuszy, zanim zdążyli je skonfiskować. Motocykl M S S jeden nie był jednak jedynym dziełem Stanisława Skóry. Według przekazów pozostałości rozbitej konstrukcji posłużyły jako surowiec do kolejnej, równie niezwykłej. Skóra miał wykorzystać aluminium z pierwszej maszyny i przetopić je na części nowego pojazdu, motocykla z samonośnym nadwoziem, które samodzielnie odlał w formach z gliny i piasku.
Tym razem konstruktor postawił na bardziej klasyczne rozwiązania. Napęd zapewniał jednocylindrowy silnik pochodzący z agregatu prądotwórczego o pojemności niespełna pięciuset centymetrów sześciennych. Zgodnie z relacjami jednostka napędowa generowała około dwudziestu koni mechanicznych, co pozwalało rozpędzić pojazd do prędkości nawet stu kilometrów na godzinę. Co ciekawe, motocykl ten przetrwał prawdopodobnie do dziś. Znajduje się obecnie w rękach osoby prywatnej, która nabyła go bezpośrednio od Skóry wraz z dokumentacją i licencjami patentowymi na część opracowanych przez niego rozwiązań. Sam motocykl M S S pięćset, jak nazwano nową maszynę, został w całości wykonany z polerowanego aluminium lotniczego. Zarówno nadwozie, jak i rama zostały odlane z tego materiału, co w połączeniu z nietypowymi proporcjami nadało mu unikalny, wręcz futurystyczny wygląd. Niestety po motocyklu M S S jeden pozostały jedynie nieliczne fotografie, a dokumentacja techniczna, jeżeli kiedykolwiek istniała, nie przetrwała. Dlatego pojazd ten pozostaje zagadką i jednocześnie legendą. To jedna z tych opowieści, które łączą w sobie realne osiągnięcia i atmosferę tajemnicy,
A ten cztery i pół litrowy silnik kurwa V dwa, to ile on koni mógł generować z myśliwca?
wpisując się w kanon najbardziej fascynujących historii polskiej motoryzacji dwudziestego wieku. osiem. Daton Kama S P dwa To nietypowy pojazd typu amfibia, można nim dojechać do brzegu, a potem po prostu popłynąć.
O kurwa, jakie obrzydliwe.
Został opracowany przez polską firmę Kama Eco Group z Katowic we współpracy z brytyjskim Daton Cars. Od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku produkcja odbywa się w Polsce. Pojazd wodno-lądowy Daton Kama S P dwa to normalny, użytkowy samochód terenowy dopuszczony do ruchu drogowego, który w dodatku pływa i jest rejestrowany także jako jednostka pływająca. Cechami charakterystycznymi są nierdzewiejąca konstrukcja i ekonomiczna eksploatacja. Zużycie paliwa w cyklu mieszanym trasa miasto nie przekracza ośmiu litrów na sto kilometrów, a w wodzie dwunastu litrów na godzinę. Pojazd można skonfigurować jako pojazd dwu- lub czteroosobowy, kabriolet czy pick-up. Pojazd posiada trzy przedziały kierowcy, pasażerów i bagażu, które można ze sobą łączyć, rozdzielać, zakrywać dachami miękkimi i sztywnymi. W konstrukcji kadłuba pojazdu wykorzystano nowoczesne materiały kompozytowe, laminaty z żywic tkanin szklanych, węglowych, materiałów przekładkowych i innowacyjną technologię firmy Kama, wykorzystywaną przy budowie wodnosamolotów. Tak wykonany kadłub zapewnia niespotykaną w seryjnych samochodach wytrzymałość i lekkość konstrukcji, co dla amfibii ma duże znaczenie. Jedynymi elementami metalowymi kadłuba są węzły mocowania pasów zawieszenia i pałąk przeciwkapotażowy, które wykonano z kwasoodpornej stali. Kadłub posiada wbudowane przedziały i komory wypornościowe. Samochód to wszechstronne narzędzie, świetnie sprawdza się jako pojazd rekreacyjny, strażacki, ratowniczy czy F jeden. Tworzyć podczas stworzył niemal idealną replikę legendarnego McLarena F jeden, auta, którego oryginał wart jest obecnie ponad sto milionów złotych.
Tak, rzeczywiście.
Pan Jacek Mazur na budowę własnej wersji przeznaczył w przeciągu ośmiu lat w zaokrągleniu sto tysięcy złotych. Konstruktor musiał od podstaw zmierzyć się z zaprojektowaniem szkieletu oraz podwozia, tak aby później nałożyć na gotową bazę nadwozie wykonane z laminatów. Poszycia zostały niemal idealnie odwzorowane, a we wnętrzu zagościły trzy miejsca z centralnie umieszczonym siedzeniem kierowcy, dokładnie jak w prawdziwej wersji. Do napędu został użyty umieszczony centralnie sześciocylindrowy widlasty silnik Audi. Co ciekawe, pan Jacek nie poprzestał na jednym egzemplarzu. Jego warsztat Artiplast Zabrze produkował kolejne repliki, sprzedając je na międzynarodowych zlotach i targach.
Zabrze przeprasza.
Ceny? Mężczyźnie zdarzało się zgarniać za egzemplarz nawet siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów za w pełni wyposażony model ubrany w kompletny silnik. Ciekawostką jest fakt, że w jednym z wywiadów Mazur przyznał, że inspiracją do rozpoczęcia projektu była audycja Top Gear. Chciał poczuć się jak Jeremy Clarkson, Richard Hammond i James May i usiąść w środku prawdziwej legendy. W swojej replice nawet oznaczył tylne siedzenia ich imionami.
No to nie usiadł.
sześć. O R P Orzeł. Jest to obecnie jedyny okręt marynarki R P, jedyna i ostatnia polska jednostka pływająca, zamówiony pod koniec lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku jako zamiennik wysłużonych jednostek typu Whisky, powstał w radzieckiej stoczni Krasnoje Sormowo w Gorki.
Typu whisky.
Stepkę położono dwudziestego dziewiątego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego, zwodowano siódmego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego, a dwudziestego dziewiątego
Ta, tamten ziomek kurwa za sto koła zrobił ten. Zrobił kurwa replikę McLarena, a Jasiu za siedemdziesiąt tysięcy kurwa wziął B M W E czterdzieści sześć i je popsuł.
kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego po raz pierwszy podniesiono na nim polską banderę, po czym pod koniec czerwca zawinął do portu w Gdyni. Jest to jednostka projektu osiem siedem siedem E typu Kilo, diesel elektryczna długości siedemdziesięciu dwóch metrów, wyporności powyżej dwóch tysięcy czterystu sześćdziesięciu ton na powierzchni i trzech tysięcy stu osiemdziesięciu ton pod wodą. Potrafi osiągnąć siedemnaście węzłów pod wodą i dwanaście węzłów na powierzchni. Na pokładzie mieści sześć wyrzutni torpedowych pięćset pięćdziesiąt trzy milimetry oraz może stawiać miny. Załogę tworzy około sześćdziesięciu marynarzy. W ciągu trzydziestu sześciu lat służby O R P Orzeł uczestniczył w licznych ćwiczeniach, najpierw Sojuszu Warszawskiego, potem NATO i pełnił zadania bojowe, rozpoznawcze oraz szkoleniowe. Niestety od dwa tysiące czternastego roku jest niemal na stałe w stoczni. Rozpoczęty wtedy remont wiązał się z wymianą akumulatorów,
A ta, taki, tak ten okręt podwodny to na przykład na tle innych okrętów to co? To, to na wojnie jest na liścia, czy on ma jakąś wartość bojową?
ale przedłużył się przez kolejne uszkodzenia, pożar i komplikacje. Po niemal dziesięciu latach w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku okręt w końcu przeszedł pełne próby zanurzeniowe, co oficjalnie potwierdziła marynarka. A stało się to niemałą sensacją, ponieważ obecnie stał się jednym z najstarszych okrętów typu Kilo w aktywnej służbie na świecie.
pięć. T K S. Tankietka T K S to jedno- lub dwumiejscowy lekki pojazd opancerzony zaprojektowany i produkowany w Polsce w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Powstał na bazie brytyjskiej Carden Loyd M K sześć, ale szybko unowocześniono jego konstrukcję, wprowadzając opancerzony kadłub, szersze gąsienice i silniejszy silnik polski Fiat sto dwadzieścia dwa o mocy około czterdziestu pięciu koni mechanicznych. Pancerz osiągał grubość dziesięć milimetrów, co zapewniało ochronę przed ogólnym ostrzałem lekkiego uzbrojenia. T K S ważyła około dwie i pół tony i osiągała prędkość do czterdziestu sześciu kilometrów na godzinę. Jej głównym uzbrojeniem był karabin maszynowy Hotchkiss wzór dwadzieścia pięć kaliber siedem dziewięćdziesiąt dwa milimetry.
Jaki frajer, co?
Jednak najbardziej znaną wersją była T K S z karabinem maszynowym wzór trzydzieści osiem F K, pierwsza na świecie wersja tankietki z automatycznym działem kalibru dwudziestu milimetrów.
Przecież to lepiej z karabina chyba strzelać.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku tylko około dwadzieścia cztery egzemplarze zmodernizowano w ten sposób, ale podczas kampanii wrześniowej okazały się zaskakująco skuteczne. W jednym z epizodów polska załoga zniszczyła dwa niemieckie panzery trzydzieści pięć T i jednego Panzerkampfwagena cztery, co stanowiło znakomity wynik dla tak małego pojazdu. Łącznie wyprodukowano około pięćset pięćdziesiąt egzemplarzy T K S, co oznacza, że te tankietki stanowiły trzon polskich sił pancernych. Były głównie używane do rozpoznania i wsparcia piechoty, mocniej uzbrojone modele służyły też jako niszczyciele czołgów. Dziś T K S wzbudza ogromne zainteresowanie historyków i miłośników militariów. W Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie oraz w Muzeum Broni Pancernej w Poznaniu można zobaczyć w pełni jezdne repliki odtworzone przez pasjonatów z wykorzystaniem oryginalnych podwozi i prototypów. cztery. Samochód pancerny wzór trzydzieści cztery.
Kurwa, jaki frajer też.
Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym w tworzonym Wojsku Polskim rozpoczęto organizowanie oddziałów samochodowych uzbrojonych między innymi w samochody pancerne. Samochód pancerny W Z trzydzieści cztery powstał między tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym a tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym rokiem jako rozwinięcie poprzednika półgąsienicowego W Z dwadzieścia osiem. W Z trzydzieści cztery był najczęściej używanym samochodem pancernym Wojska Polskiego w kampanii wrześniowej.
O kurwa.
We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w dywizjonach pancernych dziesięciu z jedenastu brygad kawalerii znalazło się łącznie ponad osiemdziesiąt egzemplarzy tego typu, organizując rozpoznanie i wsparcie bezpośrednio na linii frontu.
My się dziwimy, że w pizdę dostaliśmy?
Po kapitulacji część samochodów trafiła w ręce Niemców i do Chorwacji, gdzie wykorzystywano je przeciwko partyzantom. Pancerz o grubości do ośmiu milimetrów wystarczał przeciwko mało zaawansowanym karabinom maszynowym. Głównym uzbrojeniem były karabin maszynowy Hotchkiss wzór dwadzieścia pięć kaliber siedem dziewięćdziesiąt dwa milimetra lub działo P T O S A osiemnaście kaliber trzydzieści siedem milimetrów. Masa pojazdu wynosiła dwa przecinek dwa tony, zasięg drogowy sięgał dwustu pięćdziesięciu kilometrów, a prędkość maksymalna pięćdziesiąt cztery kilometry na godzinę. Wersja druga samochodu zredukowała środek ciężkości, poprawiła równowagę oraz komfort wozu. Co ciekawe, wcześniejsze półgąsienice wzór dwadzieścia osiem sprawdzały się na miękkim gruncie, ale miały ograniczoną szybkość. Pojazd w wersji W Z trzydzieści cztery mógł być prowadzony z porównywalną do lekkiego samochodu elastycznością. trzy. Łódź zbudowana w ogrodzie Tarnowskie Góry. W spokojnym ogrodzie w Tarnowskich Górach powstało coś niezwykłego. Pełnomorski jacht, który powstawał przez szesnaście lat.
Tak, mega.
Jego twórcą jest pan Leszek Sobski, który od dwa tysiące ósmego roku konsekwentnie realizuje swoje życiowe marzenie.
Sobski.
Najpierw prace odbywały się pod szklarniowym dachem, później w specjalnej drewnianej szopie. Jacht ma ponad dwanaście metrów długości, cztery metry szerokości i waży około dziesięć ton. Kadłub wykonano z drewna sosnowego i dębowego, a całość została wzmocniona włóknem szklanym i laminatem, co nadaje jednostce odpowiednią sztywność i odporność na warunki morskie.
Ile?
Wnętrze wykończono z niezwykłą dbałością o szczegóły, wszystko wykonane ręcznie zgodnie z dokumentacją i projektem stworzonym przez doświadczonego konstruktora Janusza Maderskiego. Choć jacht powstawał długo, sam pan Leszek przyznaje, że gdyby miał więcej czasu i pracował po osiem godzin dziennie, zakończyłby budowę w ciągu trzech lub czterech lat. Realizacja marzenia musiała jednak współistnieć z codziennymi obowiązkami, co znacząco wydłużyło cały proces. Obecnie kadłub znajduje się już w Szczecinie, gdzie zostanie wyposażony w maszt, silnik oraz niezbędne systemy pokładowe. Wodowanie planowane jest na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. A skoro mówimy już o polskim jachcie, warto wspomnieć o historii, która dobrze obrazuje, że największe przygody mogą zaczynać się również na balkonie. W rosyjskim Dagestanie pewien mężczyzna pokazał, że marzenia żeglarskie nie znają granic. Pan Eugenii Gwozdew, emeryt o skromnych środkach, zbudował własnoręcznie mały jacht o nazwie Side na balkonie swojego mieszkania. Nazwa oznaczająca przyjaciel oddaje pasję i przywiązanie do projektu, który miał służyć tylko jednemu celowi – samodzielnemu opłynięciu świata. Gwozdew, korzystając tylko z podstawowych narzędzi i skromnego zaplecza, zszedł ze swoim sajdem z balkonu i po szeregu odpraw formalności i pomocy przyjaciół wypłynął na pełne morze w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym.
I się utopił?
Jego droga wiodła przez Morze Czarne, Bosfor, Morze Śródziemne i dalej przez Ocean Atlantycki do Brazylii, Kanał Magellana i Pacyfik, a dalej przez Tasmanię, Indię i Morze Czerwone. Bez autopilota, radaru czy G P S-a mężczyzna żeglował niemal jak dawni odkrywcy, nawigując za pomocą sekstanu i map na małej łódce o prędkości maksymalnej, nie przekraczającej więcej niż dwa węzły. Po drodze napotkał sztormy, awarie, ataki rekinów i stereotypowe traktowanie przez straże przybrzeżne, a mimo to dotarł na przeciwległy kraniec globu, powracając do Machaczki po całkowitym okrążeniu Ziemi. dwa. T S S Stefan Batory.
Okej.
Zbudowany w Holandii w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku jako S S Maasdam, do polskiej floty trafił w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, przejęty od Holland America Line i odświeżony w gdańskiej stoczni remontowej. Ostatecznie jedenastego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku wypłynął z Gdyni pod polską banderą, często obsługując trasę Gdynia, Kopenhaga, Rotterdam, Londyn, Montreal.
Batory.
Ten luksusowy liniowiec o długości stu pięćdziesięciu trzech metrów mógł zabrać siedmiuset osiemdziesięciu trzech pasażerów, w tym trzydziestu dziewięciu w klasie pierwszej. Napędzały go dwie turbiny parowe o mocy ośmiu i pół tysiąca koni mechanicznych, pozwalające osiągnąć prędkość do osiemnastu węzłów. Na pokładzie znalazły się atrakcyjne udogodnienia, kajuty z łazienkami, basen, sauna, sala gimnastyczna, kino, a także elegancka restauracja z polskim designem i bogaty repertuar muzyczny, od porannych koncertów po taneczne wieczory w towarzystwie orkiestr. Ciekawostką związaną ze statkiem T S S Stefan Batory jest fakt, że na jego pokładzie występowało wielu znanych artystów, a rejsy często miały charakter kulturalno-rozrywkowy. Na jednej z tras do Montrealu zorganizowano nawet specjalny koncert z udziałem orkiestry, kabaretu i pokaz mody, a pasażerowie mogli uczestniczyć w dancingach i konkursach. Wszystko to miało umilić wielodniową podróż i nadać jej atmosferę luksusu na miarę epoki. W tamtych czasach rejs Batorym uchodził wręcz za prestiżowe wydarzenie towarzyskie. Pomimo postępującej rewolucji lotniczej Batory przetrwał w służbie aż do końca lat osiemdziesiątych jako ostatni regularny liniowiec transatlantycki. W październiku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku zawinął do Gdyni w ramach sto czterdziestego i ostatniego rejsu tej klasy. Następnie służył jako okręt mieszkalny w Göteborgu, a w dwutysięcznym roku został zezłomowany w tureckiej stoczni. Złomowanie rozpoczęto w marcu dwutysięcznego roku. Proces demontażu trwał aż pięć miesięcy. Do połowy sierpnia usunięto wnętrza i pocięto stalowe części, zostawiając fragmenty nadbudówki, zanim statek ostatecznie w całości zniknął z krajobrazu.
Pojebane, co?
jeden. C W S T jeden. To pierwszy seryjnie produkowany samochód w historii Polski. Już nazwa C W S, Centralne Warsztaty Samochodowe, wyraźnie wskazuje, że powstał w odradzającym się kraju, który potrzebował własnych pojazdów. Projekt rozpoczął inżynier Tadeusz Tański jeszcze w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku, a prototyp pojawił się w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego do tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego wyprodukowano około ośmiuset egzemplarzy tego modelu w różnych wersjach torpedy, karety, berlina, fałszywego kabrioletu, pick-upa i furgonetki.
To niedużo. Torpedy.
Ten elegancki pojazd wyróżniało luksusowe nadwozie, duża liczba miejsc, nawet siedem wersji kareta i silnik o pojemności trzech litrów. Wyposażony w zaawansowaną technologię, głowica i blok odlane były z lekkiego stopu aluminium. Oprócz tego moc sześćdziesięciu jeden koni mechanicznych i solidna konstrukcja, z którą C W S osiągał prędkość do stu pięciu kilometrów na godzinę. Co więcej, cały samochód mógł być zdemontowany i ponownie złożony przy użyciu tylko jednego klucza.
Eee, papi.
Wszystkie śruby były tej samej średnicy, z wyjątkiem świec zapłonowych. To czyniło go unikatowym cudem inżynierii tamtych czasów. Jednak ze względu na rywalizację z tańszymi, licencjonowanymi Fiatami produkcję C W S zakończono w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku. Niestety żaden oryginalny egzemplarz nie przetrwał. Jednak dzięki pasjonatom motoryzacji na podstawie dokumentacji i starych zdjęć udało się zbudować co najmniej dwie repliki torpedy C W S jeden, w tym imponującą wersję biało-czerwoną, która uczestniczyła w paradach i obchodach Święta Niepodległości.
Niestety jedna z replik uległa wypadkowi w dwa tysiące osiemnastym roku, jednak auto zostało zrekonstruowane i już wróciło na drogi.
O!
Obok rekonstrukcji inżynieryjskiej niezwykle ważna jest także pamięć historyczna. To dzięki tym działaniom możemy dziś podziwiać piękno i innowacyjność pojazdu, który mieścił się w klasie luksusowych aut takich jak Rolls-Royce czy Cadillac, a jednak był w pełni polski. Jednak jeżeli wspominamy już o C W S T jeden, warto również przyjrzeć się innemu, równie wyjątkowemu modelowi C W S T osiem. To prototypowy samochód opracowany w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku przez inżynierów Centralnych Warsztatów Samochodowych, który stanowił kolejny krok w stronę luksusowej motoryzacji. C W S T osiem wyposażono w imponujący ośmiocylindrowy rzędowy silnik o pojemności dwa przecinek dziewięćdziesiąt sześć litra i mocy około osiemdziesięciu koni mechanicznych, znacznie więcej niż w T jeden. Karoserię zaoferowano w trzech wersjach: elegancki dwumiejscowy Roadster, czteromiejscowy Tourer oraz półotwarty Fox Cabriolet, co podkreślało aspiracje C W S do wyższej klasy aut.
Nie, nie będę oglądał finału N B A, bo nie lubię, nie oglądam tego. Znaczy nie lubię, wyjebane mam.
Choć C W S T osiem nie wszedł do masowej produkcji, powstały jego trzy prototypy. Był to pierwszy i jedyny w Polsce pojazd z ośmiocylindrowym silnikiem, reprezentujący najwyższy poziom techniczny i dość wizjonerskie jak na tamte czasy podejście do luksusowej motoryzacji.